Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Okto, witam was na kanale Motocyklem. Jak już pewnie po miniaturce było widać, nagrzewnica webasto, jak zwał, tak zwał. Chcę tutaj zrobić, żeby można sobie podłączyć je zarówno pod akumulator, jak i pod jakiś zasilacz. To, co będę chciał. Do tego wpadłem na taki pomysł, żeby zastosować tutaj konektory. Tutaj damskie, tutaj męskie. I mam zamiar to tak zrobić, żeby to można było sobie po prostu podłączyć do różnych urządzeń, do jakiegoś zasilania. No i teraz druga. Troszeczkę ją tutaj obciąć. Z tej strony sobie wrzucam damskie, a z drugiej strony od tych wszystkich przewodów, które będę chciał, po prostu męskie konektory, żeby tylko wpiąć. Widzicie tutaj męski, żeby tylko wpiąć i gotowe. O, ten ładnie wszedł. Tak. Zacisnąć. Raz. Zaciśnięte. Dobra. Tu już mam gotowe dwa. Plus i minus. Szkoda tylko, że ten sam kolor. Ten trochę mi nie wyszedł. Jakiś taki zgnieciony tu jest, ale mniejsza z tym. I teraz te końcówki. Dobra. To mam skończone. Jak widzicie, założyłem sobie z tej strony i z tej strony. Tu tutaj. Cak. Cak, widzicie? Normalnie ładnie wchodzi.
I mam wtedy połączone z webasto. I bez problemu można to wziąć i odłączyć. Tutaj około metra przewód, klema. Zastanawiam się tylko, jak to tak zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Ale chyba zrobię sobie to tak. Wezmę przewód. Oczywiście tutaj zrobię jak trzeba. Przerzucę przez dziurkę. Tu go zablokuję, a tu go jeszcze przylutuję. Elegancko. Przewody wystają w drugą stronę. Cak. Jeden i drugi sobie zagnę. Mam nadzieję, że widzicie dobrze. No elegancko. Widzicie? Przewód przylutowany. To samo zrobię z drugim. I widzimy się, jak jest, będzie gotowe. Jak widzicie, z jednej strony klemy do akumulatora, z drugiej konektory do podłączenia pod webasto. Jest to odwrotnie, tak? I już teraz tylko pod akumulator. Trzeba zalać. Wlałem 2,5 litra, 50%. Wziąone. I teraz szybkie podłączenie. Tak, wpinamy tylko i do akumulatora. Plus, minus podłączam. Chwila, moment. Przestawię was, żebyście widzieli. I minus. Ja już w ręku mam pilocik. Daję on. Zobaczymy, czy z tego akumulatora, bo to akumulator jest zwykły z motocykla, czy ruszy. I to jeszcze taki stary akumulator, że ledwo zipi. No z tłumika coś tam leci. Włączy czy nie włącza? Tam trochę więcej. 77, 79, 91.
No i czekam, zobaczymy, co się stanie. O! Trochę zmniejszę, żeby nie było tak dużo. Aczkolwiek nie wiem, co to się tym robi.
Już czuć, że leci cieplutkie powietrze. Z tłumika też leci gorąc. Baterię podłączyć, bo mi się rozładowała. Podłączyłem również wcześniej już tłumik. Dużo ciszej chodzi. Na pewno i możliwe, że będę go używał. Zależy, jak to będzie w tym miejscu, gdzie chcę go używać. Chodzi o 35 minut. Zmieniłem na stopnie. Można oczywiście dać więcej, ale wtedy oczywiście głośniej również chodzi. Na razie nie potrzebuję, niech chodzi mi po prostu na najmniejszym trybie. Dobra, i tak z 2 godzinki i niech się spokojnie przepali i zobaczymy, co wtedy. Dzięki, że jesteście i widzimy się niedługo w następnych testach tego ogrzewania webasto. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, a na pewno pojawi się dużo, dużo więcej. Na razie, hej!